Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj będziemy kontynuować temat jesiennej szafy, tym razem w ujęciu kapsułowym. Także pokażę Wam, jak z dwunastu elementów odzieży i kilku dodatków stworzyć aż sto różnych stylizacji. Gotowi? Zaczynamy! Jeśli kojarzycie mnie z Instagrama, to pewnie wiecie, że ja wprost uwielbiam tworzyć takie mini szafy kapsułowe. Zawsze fascynowało mnie, jak z ograniczonej, często właśnie niewielkiej ilości elementów powstać może tak wiele. Takie ćwiczenia z właśnie tą ograniczoną ilością elementów to nie tylko świetne pobudzanie naszej kreatywności, ale także po prostu odkrywanie pełnego potencjału naszej szafy. Dzięki temu często wpadamy też na takie, wiecie, połączenia czy też zestawy, na które wcześniej po prostu instynktownie byśmy nie wpadły. Dlatego warto przy okazji takich porządków sezonowych sprawdzić to, co mamy w szafie i zrobić sobie taką mini modową sesję ćwiczeniową, po której po prostu zyskamy pełną, gotową bazę outfitów. Oczywiście musicie być też świadome tego, że takiej w pełni funkcjonalnej mini kapsuły nie stworzycie z elementów przypadkowych, wiecie, tak na ślepo wyciągniętych z szafy. Przynajmniej jeśli nie macie tej szafy w jakiś sposób już zbudowanej i ogarniętej. Co więc jest ważne i jak podejść do tego zadania? Bez względu na to, ile elementów finalnie znajdzie się w Waszym zestawieniu, pamiętajcie o uwzględnieniu tam ubrań bazowych, bo bez nich to się po prostu nie uda. Ja wiem, że takie rzeczy bardzo ciężko się w sklepach kupuje, ponieważ wydają się one być nudne, natomiast funkcjonalna szafa kapsułowa bez nich nie istnieje. I ja wiem, że są osoby, które potrafią tworzyć świetne stylizacje z elementów nietuzinkowych i ekstrawaganckich, natomiast często wymaga to takich pokładów kreatywności, których na przykład wychodząc rano do pracy nie mamy. Dlatego dzisiejsza szafa kapsułowa będzie się składała z elementów bazowych i bezpiecznych, takich, które w Waszej szafie prawdopodobnie się już znajdują. Aby maksymalnie ułatwić sobie zadanie w tworzeniu zestawów, warto jest ograniczyć kolorystykę do maksymalnie czterech pięciu barw. Ja do swojego zestawienia wybrałam czerń, biel, beż, brąz, błękit i elementy złota. Tak jak już wspomniałam, kapsuła składać się będzie z dwunastu elementów, w których skład wchodzą dwa gładkie t-shirty, biały i czarny, błękitna koszula, Mini z eko skóry, beżowe cygaretki z wysokim stanem, klasyczne jasne dżinsy o kroju mom fit, lekko oversize'owy biały sweter, bardziej dopasowany beżowy sweter, tweedowa czarna marynarka, lekko oversize'owa marynarka w kratę, płaszcz typu trench oraz kurtka typu biker. Wybrałam też pięć par butów, trzy na cieplejsze dni i dwie na nieco chłodniejsze oraz kilka dodatków. Tworzenie zestawów warto zacząć od pokompletowania ubrań w bazy, czyli połączenia dołu z górą najbliższą ciału, jak t-shirt czy koszula. U mnie takich zestawów wyszło około piętnastu, natomiast tylko część z nich nadaje się do samodzielnego założenia. Są to outfity, które nadadzą się na cieplejsze dni jesienne, czyli właśnie takie jak teraz jeszcze w sumie mamy, tak? Kiedy to lato w pełni nie przeszło w jesień. Pozostałe bazy to po prostu outfity, z którymi możemy pracować dalej i które wymagają założenia kolejnej warstwy, jak marynarka, kurtka czy płaszcz. No i dochodzimy do największej przeszkody w wyzwaniach tego typu, czyli do pogody, która potrafi tak naprawdę nas zaskoczyć i zmienić nasze stylizacyjne plany z dnia na dzień. Mimo wszystko uważam, że właśnie ta pora roku, czyli jesień, jest najlepszym momentem do tego, żeby taki eksperyment ze swoją szafą podjąć, ponieważ technicznie jest łatwiejsze dołożenie kolejnej warstwy niż zmiana stylizacji z jesiennej na letnią. I także w tym zestawieniu elementy pozwalają nam na to, żeby szybko przekształcić stylizację z takiej, powiedzmy, na cieplejszy dzień do takiej na dzień chłodniejszy. Wystarczy tylko po prostu dołożyć odpowiedni kolejny element, czy też zmienić obuwie. Nie będę Was oszukiwać, że te wszystkie stylizacje, które Wam pokażę, będą się jakoś diametralnie od siebie różnić, no bo wiecie, mamy ograniczoną ilość elementów i pewne konfiguracje po prostu będą się powtarzać. Co jednak zrobić, żeby mimo wszystko dbać o różnorodność? Przede wszystkim pamiętać o dodatkach, ponieważ one są ważne. Buty, torebki, pasek, apaszka. To wszystko również wpływa na odbiór całości. Warto też na przykład czasami, wiecie, jak macie sweter, to raz można go włożyć w spodnie, drugim razem nie. W koszuli można podwinąć rękawy, można ją zapiąć wyżej, można zapiąć niżej. To wszystko też ma znaczenie. No i oczywiście fryzura. Nią też możemy nieco zmienić charakter stylizacji, dlatego warto o niej pamiętać.
To były wszystkie stylizacje, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że chociaż trochę zainspirowałam Was do pracy i takich eksperymentów z własną szafą i może nawet do stworzenia własnej mini kapsuły. W komentarzu dajcie znać, która ze stylizacji najbardziej wpadła Wam w oko oraz czy może przede wszystkim macie już jakieś pierwsze doświadczenia z budową swoich mini kapsuł. Koniecznie podzielcie się doświadczeniami.
Na zakończenie zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie więcej pomysłów na takie mini szafy kapsułowe oraz inspiracji na codzienne stylizacje. Zachęcam też do subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. A tymczasem do zobaczenia. Buziaki, pa!